Z Fantastyczną Czwórką już teraz znajdującą się w bardzo problematycznej sytuacji, po serii nieudanych pokazów testowych, jeden po drugim, organizowanych przez Marvel Studios i firmę Disney, Pedro Pascal oraz jego polityczne poglądy wcale nie pomagają tej całej sytuacji. To świat Hollywood. Zasubskrybuj, jeśli jesteś nowy. I polub ten film, aby otrzymywać kolejne aktualizacje. Dziękuję też bardzo za wasze ogromne i życzliwe wsparcie. I to prawda, ludzie mają już dość Pedro Pascala. Widzimy, że wiele osób jest zmęczonych tym facetem. Pojawia się niemal w każdej franczyzie i szczerze mówiąc wygląda niemal tak samo w każdym filmie czy serialu, w którym gra, jak chociażby w The Last of Us, prawda? Jedna z rzeczy, które się z tym wiążą, to cała fala krytyki wobec Fantastycznej Czwórki oraz wszystkich innych kontrowersji wokół tej produkcji, takich jak kobieca wersja Silver Surfera, Shalla-Bal, która spotyka się z ogromnym sprzeciwem fanów Marvela. Jednak skupiając się na pojedynczym wątku, Mel Gibson. Wiemy, że Mel Gibson staje bardzo mocno w obronie przed tymi, którzy, jego zdaniem, niszczą Hollywood, niszczą przemysł filmowy. Takimi osobami są według niego właśnie Pedro Pascal, którzy zbyt głęboko angażują się w politykę i, co więcej, próbują wymusić na swojej publiczności akceptację dla ich politycznych poglądów. Ludzie mają już tego dosyć. Przejdźmy teraz do konkretów. Wiemy, że Mel Gibson krytykował już wcześniej między innymi serię o Harrym Potterze i tak zwane zmiany rasowe w przypadku postaci Snape'a oraz inne działania związane z franczyzami, które według niego zjechały na dno w ostatnich latach. Dotyczy to takich marek jak Gwiezdne Wojny czy właśnie Marvel. Można z całą pewnością powiedzieć, że od minimum trzech do czterech lat sytuacja się tylko pogarsza. Na koniec warto wspomnieć, że Walt Disney Company znajduje się obecnie w stanie czystej paniki z powodu Marvela, po jednej finansowej porażce za drugą. Jednym z najnowszych wydarzeń jest to, że Mel Gibson otwarcie skrytykował Pedro Pascala po tym, jak ten zaatakował fanów zarówno Marvela, jak i The Last of Us. Mel wygłosił w tej sprawie następujące słowa. Słuchaj stary, wszystko co mogę powiedzieć, to że jestem amerykańskim patriotą. Kocham ten kraj, a to co dzieje się obecnie w Hollywood po prostu musi się skończyć. Spójrz na tych ludzi jak Robert De Niro czy ten Pedro Pascal. Oni nienawidzą swoich fanów. Naprawdę nie mają do nich żadnego szacunku, mimo że to właśnie ci ludzie wprowadzili ich do tego biznesu. Spójrz na filmy takie jak Fantastyczna Czwórka, które są napędzane przez fanów Marvela. I ja doskonale wiem, jak bardzo ta marka jest uwielbiana. Wielu synów moich kumpli kocha Marvela, a w ostatnich latach ci chłopcy są po prostu rozczarowani. A masz takiego Pedro Pascala, który najwyraźniej ma wszystko gdzieś, jeśli chodzi o fanów Marvela. To facet, który wciąga politykę do swojej kariery. I wiem, że mówiłem to więcej niż dwa tuziny razy, ale w momencie, gdy to robisz, tracisz ponad połowę swojej widowni. Odpychasz swoją bazę fanów. Nikt nie chce oglądać aktora, który uprawia politykę podczas promowania jakiegoś produktu. W tym przypadku Fantastycznej Czwórki, albo tego, co zrobili w H B O z serialem The Last of Us. Odkąd Trump objął urząd w roku dwa tysiące szesnastym, Widzimy ten negatywny zwrot w branży, związany z ludźmi takimi jak Pedro, którzy są kompletnie nieopanowani i nie mają żadnej chęci, by zachować swoje poglądy polityczne dla siebie. Spójrzcie na mnie. Nie jestem idealny. Wiem, że popełniłem błędy w przeszłości, ale biorę za nie odpowiedzialność i nie zmuszam swoich zwolenników do podzielania moich przekonań politycznych. Słuchajcie, nie jestem ekspertem od komiksów czy filmów superbohaterskich, ale kiedy masz faceta takiego jak Pedro Pascal, który wychodzi z takimi tekstami publicznie, to jest odpychające i sprawia, że stajesz się kompletnie nieatrakcyjny dla przeciętnego odbiorcy. A ten odbiorca mógłby dać twojemu produktowi szansę, ale ta szansa przeradza się w wszystko odpada, gdy tylko usłyszą twoje polityczne poglądy. Ten facet, Pedro Pascal, powiedział jedne z najbardziej ohydnych rzeczy w mediach społecznościowych lata temu i nic mu się za to nie stało ze strony studiów. Gdzie są konsekwencje? To jest wszystko, co mnie zastanawia. Słuchajcie, myślę, że do tego właśnie Mel Gibson nawiązuje, do tego, co faktycznie się wydarzyło. Pedro publikował posty polityczne w mediach społecznościowych, które były dokładnie takie, jak Mel to opisał, bardzo wulgarne, pełne jadu, i nie spotkała go za to żadna kara. Był całkowicie chroniony przez takie studia jak Disney, które stały za nim murem, bez względu na to, co mówił w internecie. A z drugiej strony masz innych ludzi, którzy wyrażali swoje poglądy polityczne, nieporównywalnie łagodniejsze niż to, co robił Pedro, i zostali natychmiast zwolnieni. I to tylko pokazuje, że rzeczywiście istnieje polityczne uprzedzenie w obrębie hollywoodzkiego świata, przemysłu filmowego, jeśli można to tak nazwać. Na szczęście nowa administracja w pewnym sensie wywarła presję, aby przestano tak postępować. Widzimy powolną zmianę tego kierunku, tego podejścia, ale jeszcze nie nastąpiło pełne uzdrowienie sytuacji. I Mel za chwilę się do tego odnosi. Jedna rzecz, którą lubię u Mela Gibsona, to fakt, że mówi jak jest. Wystawia Pedro Pascala na świecznik. Określa go jako aktora, bardzo podobnego do Roberta De Niro, który po prostu przesadza z polityką. No i teraz, czy Pedro to bardzo dobry aktor, albo przynajmniej dobry aktor? Jasne, być może ma pewne umiejętności aktorskie w niektórych filmach albo projektach, nad którymi pracował, ale nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że ludzie mają już przesyt Pedro. I to jest fakt. Ludzie są po prostu zmęczeni tym facetem, zmęczeni jego bredniami i polityką. A co więcej, jest też mnóstwo ludzi, którzy nigdy go nie lubili od samego początku i to również nie pomaga. Idąc dalej, Mel dalej rozwija temat, a my rzeczywiście widzimy, że Pedro znowu zaczyna działać w ten sam sposób. Otwarcie atakuje i wyśmiewa zwolenników Trumpa, a mimo to nadal pracuje w studiach takich jak Disney i H B O. To jest naprawdę oburzające. To ten sam facet, który otwarcie bronił pomysłu H B O, żeby zmieniać rasę jednego z najbardziej uwielbianych bohaterów serii o Harrym Potterze. Chyba chodziło o Snape'a i nikt już nie chce słuchać takiego człowieka. Ja jestem patriotą. Kocham ten kraj i chcę, żeby Hollywood było lepsze. Trochę się poprawiło, ale jeszcze w pełni nie wróciliśmy na właściwe tory. Zwłaszcza przy ludziach takich jak Pedro i studiach, które go chronią. I to niestety prawda.
Mamy mnóstwo studiów, które chronią ludzi takich jak Pedro. On nie został wyrzucony za to, że przez ostatnie lata i nawet ostatnio mówił naprawdę szalone rzeczy w mediach społecznościowych. A teraz zaczyna się coraz bardziej odklejać, zwłaszcza po tym, jak drugi sezon The Last of Us został całkowicie odrzucony przez fanów. I widzimy, że dzieje się coś bardzo podobnego z Fantastyczną Czwórką i fanami Marvela. Ludzie mają tego dość. Mają dość niszczenia postaci Norrina Rada i zastępowania go postacią Shalla-Bal, która pojawiła się tylko na przykład na dziesięciu stronach jakiegoś komiksu sprzed wielu lat. Nikogo to nie obchodzi. Na koniec Mel mówi, że to wszystko staje się psychicznie wyczerpujące dla ludzi, którzy po prostu chcą cieszyć się oczekiwaniem na potencjalnie fajny i udany film. Spójrzcie tylko na to, co zrobił Tom Cruise. Właśnie tak trzeba działać. A wiecie, kim jest Mel, prawda? Tom Cruise ma bardzo płynny i dopracowany system. Nie angażuje się w politykę, nie mówi o polityce. Po prostu skupia się na rozrywce. Skupia się na produkcie, realizuje projekt, wypuszcza go, odpowiednio promuje. I tyle. Dlatego właśnie ma na koncie tak wiele udanych projektów. Spójrzcie na Top Gun Maverick, spójrzcie na Dead Reckoning, spójrzcie na Final Reckoning i na to, co obecnie robi z Top Gun trzy oraz jak chce zbudować potencjalny sequel do Dni Płonącego Gromu, jeśli dobrze kojarzę. Ale wracając, wiemy, że Mel Gibson jest jednym z nielicznych aktorów, którzy mówią jak jest. A Hollywood jeszcze się w pełni nie podniosło. Czy wierzę, że całkowicie się podniesie? To naprawdę zależy od ludzi, szczerze mówiąc. Czy będą chcieli znów poświęcać swój czas i energię na chodzenie do kina, biorąc pod uwagę to, co dzieje się od roku dwa tysiące szesnastego. Widzimy powolną zmianę kierunku, ale jeśli chodzi o Marvela, to ewidentnie nie ma już wystarczającego wsparcia. Taki film jak Thunderbolts, który był raczej rozrywkowy, nie był zły jako taki, nie był okropny, ale nawet film, który był po prostu okej albo dobry, jak ten, nie osiągnął sukcesu, biorąc pod uwagę budżet. Wiemy, że ogólne wyniki box office'u nie pomogły Disneyowi w tej konkretnej sytuacji, ale ogólnie rzecz biorąc, chciałbym usłyszeć, co wy wszyscy macie do powiedzenia na ten temat w komentarzach poniżej. I jeśli podobał się wam dzisiejszy materiał, nie zapomnijcie dać łapki w górę pod tym filmem, żeby wesprzeć kanał. I do zobaczenia wkrótce.